Przerwaliśmy wczoraj naszą narrację. dwudziesty pierwszy rozdział Dziejów. Jak już tu chcą, biją Pawła, chcą go zabić, ale skoro zobaczyli dowódcę i żołnierzy, zaprzestali bić Pawła. trzydziesty trzeci werset zaczynamy. Wówczas dowódca zbliżył się, zatrzymał go i kazał związać dwoma łańcuchami, po czym wypytywał się, kim jest i co uczynił. Jedni z tłumu wołali tak, drudzy inaczej. A gdy z powodu wrzawy nie mógł się dowiedzieć nic pewnego, rozkazał zaprowadzić go do twierdzy. A gdy się znalazł przy schodach, doszło do tego, że żołnierze musieli go nieść z powodu natarczywości tłumu. Albowiem tłum ludzki napierał, krzycząc: zabij go! A Paweł, gdy miano go już wprowadzić do twierdzy, rzekł do dowódcy: czy wolno mi coś powiedzieć? A on rzekł: to ty mówisz po grecku? Nie jesteś więc tym Egipcjaninem, który niedawno wzniecił powstanie i wyprowadził na pustynię cztery tysiące skrytobójców? A Paweł rzekł: jestem Żydem z Tarsu w Cylicji, obywatelem dość znacznego miasta. Proszę cię, pozwól mi przemówić do ludu. A gdy ten pozwolił, Paweł, stanąwszy na schodach, skinął ręką na lud, a kiedy zapadło głębokie milczenie, przemówił do nich w języku hebrajskim tymi słowy: Mężowie, bracia i ojcowie, posłuchajcie obrony mojej, jaką teraz podejmę przed wami. A gdy usłyszeli, że przemawia do nich w języku hebrajskim, jeszcze bardziej się uciszyli. A on mówił: jestem Żydem, urodzonym w Tarsie w Cylicji, lecz wychowanym w tym mieście, u stóp Gamaliela, starannie wykształconym w zakonie ojczystym, pełen gorliwości dla Boga, jak i wy dziś wszyscy jesteście. Drogę pańską prześladowałem aż na śmierć, wiążąc i przekazując do więzień zarówno mężów, jak i kobiety. Jak mi tego i arcykapłan jest świadkiem i cała rada starszych. Od nich też otrzymałem listy do braci i udałem się do Damaszku, aby również tych, którzy tam byli, uwięzić i przyprowadzić do Jerozolimy w celu wymierzenia im kary.
A gdy byłem w drodze i zbliżałem się do Damaszku, stało się koło południa, że nagle olśniła mnie wielka światłość z nieba i upadłem na ziemię i usłyszałem głos do mnie mówiący: Saulu, Saulu, czemu mnie prześladujesz? A ja odpowiedziałem: Kto jesteś, Panie? I rzekł do mnie: Ja jestem Jezus Nazareński, którego ty prześladujesz. A ci, którzy byli ze mną, światłość wprawdzie widzieli, ale głosu tego, który rozmawiał ze mną, nie słyszeli. I rzekłem: Co mam czynić, Panie? Pan zaś rzekł do mnie: Powstań i idź do Damaszku, a tam ci wszystko powiedzą, co ci jest przeznaczone, żebyś uczynił. A gdy zaniewidziałem odblasku owej światłości, prowadzony za rękę przez tych, którzy ze mną byli, przyszedłem do Damaszku. Niejaki Ananiasz, mąż żyjący bogobojnie według zakonu i cieszący się dobrym świadectwem u wszystkich mieszkających tam Żydów, przyszedł do mnie i stanowszy przy mnie rzekł: Bracie Saulu, przejrzyj. A ja w tej chwili przejrzałem i spojrzałem na niego, a on rzekł: Bóg ojców naszych przeznaczył cię, abyś poznał wolę Jego oraz abyś oglądał sprawiedliwego i usłyszał głos z ust Jego, ponieważ będziesz mu świadkiem tego, coś widział i słyszał wobec wszystkich ludzi. A czemu teraz zwlekasz? Wstań, daj się ochrzcić i obmyj grzechy swoje, wezwawszy imienia Jego. A gdy powróciłem do Jerozolimy i modliłem się w świątyni, zdarzyło się, że popadłem w zachwycenie i ujrzałem go, jak do mnie mówił: Pośpiesz się i wyjdź prędko z Jerozolimy, ponieważ nie przyjmą twego świadectwa o mnie. A ja rzekłem: Panie, oni sami wiedzą, że to ja więziłem i biłem po synagogach tych, którzy w Ciebie wierzyli. A gdy lała się krew Szczepana, świadka Twego, ja sam przy tym byłem i pochwalałem i strzegłem szat tych, którzy go zabijali. I rzekł do mnie: Idź, bo ja cię wyślę daleko do pogan. I słuchali aż do tego słowa. Po czym zaczęli krzyczeć, mówiąc: Zgładź z ziemi tego człowieka! Nie godzi się bowiem, aby taki żył. I tu przerwiemy.
No, <clears throat> duża porcja wiedzy o tamtym świecie, myśleniu religijnych ludzi tamtych czasów. No chyba najciekawsze to jest to, w którym momencie mu przerwali. Zobaczcie, słyszeli o Jezusie. Słyszeli o tych objawieniach, znakach jakichś, cudach, coś tam przemawia, ktoś mówi, to rób, tamto nie rób, nie? Coś. To słuchają. W którym momencie przerywają? Skąd? Kiedy pojawili się na scenie poganie, nie? Kiedy <clears throat> to, to myślenie, że oni nie są jedyni, nie? Że nie są uprzywilejowani.
I zwrócili, zwrócili się do pogan, żeby, <laughs> żeby go zabił.
<laughs> No, ta, ta, ta. To. Władzę pogan znosili, nie? Ale zbawienia pogan znieść nie mogli, nie? To widać, jak no, myślenie takie fałszywe myślenie religijne, bo ono było niezgodne z Starym Testamentem, bo Stary Testament cały czas przedstawiał Żydów jako świadectwo dla innych narodów i tam cały czas było, że aby wszystkie narody ujrzały, co ja tam wam zrobiłem dobrego, albo potem złego, nie? Ostatniośmy na kazaniach pokazywałem wam, żeby to będzie teraz świadectwem dla wszystkich narodów, jak zostaniecie zniszczeni. Nie? Że, że cały czas Bóg miał w Starym Testamencie na myśli świadectwo dla wszystkich narodów, a oni nic nie kumają, nie? A oni dalej w takim szaleństwie, narodowym szaleństwie i religijnym takim tkwią i, i wszystko mogą. Nawet to, że Jezus jest Bogiem, to, to jeszcze by nawet tam mogli posłuchać o tym, nie? Bo czekają na Mesjasza, jest, nie jest, nie? Ale że ten Mesjasz wysyła Żyda do pogan, to, to, to już im się w tych łbach religijnych czerep rubaszny, że tak powiem, tego nie wytrzymuje. Jakie, jakie wnioski, co, co wam się z tym kojarzy, jakie no, zastosowania ewentualnie.
Na pewno Paweł nie zastosował tego e, tych starszych, żeby załagodzić, tylko powiedział prawdę i już nie próbował jakoś się obronić.
Mhm.
Bo pewnie jakby to przemowę nie powiedział o tych poganach, to by
No widać, że oni tam się tak chcieli go zabić, bo on tam siłą wyciągają go, nie? Bo niosą go, nie, nawet nie mogą go prowadzić, tylko gdzieś jakiś kordon żołnierzy go otacza i go niosą, żeby szybciej opuścić ten niebezpieczny teren. Także No już tam ich bardziej nie rozjuszył niż, niż byli, nie? Tu nawet ich uciszył na chwilę. No faktem jest, że powiedział po żydowsku, no ale to dla Żydów jak Żyd, nie? No to, to tu Paweł żadnego... Możemy zobaczyć, jakie w tym tekście, jakie robi no takie ukłony w kierunku tego narodu żydowskiego, nie? No pierwsze mówi do nich po hebrajsku, kiedy językiem powszechnym był grecki. Zobaczcie, że nawet ten żołnierz, oficer rozmawiał po grecku, a nie po łacinie, nie? Że łacina nie była tak popularna wtedy w Jerozolimie, jak właśnie język grecki. Wszyscy się nim posługa- posługiwali i to był taki język urzędowy, można tak powiedzieć. No a Paweł mówi do nich po hebrajsku, w ich takim języku religijnym, można tak powiedzieć. Dzisiaj nie ma takiego odpowiednika, ale no to był już język, który praktycznie wychodził z użycia, to tylko właśnie kasta kapłanów jeszcze kultywowała hebrajski, a Żydzi zwykle to mieli co najwyżej bierną, już nie umieli mówić w tym języku zwykle, ale jeszcze rozumieli, nie? To tak jakby do Polonii po polsku przemawiać trochę, nie? To taka daleka analogia takiej Polonii już dawno, dawno zasymilowanej miejscowo. Jakie jeszcze widzicie ukłony, które robi do Żydów?
Między nimi.
Przy, pokazuje swoją historię, że zobaczcie, ja nie jestem nawet Żydem z diaspory. Tak naprawdę to ja tu wybra- wy- wychowałem się i to u jednego z najbardziej sławnych nauczycieli. Byłem uczniem najsławniejszego rabina, można tak powiedzieć, nie? Gamaliela. Mhm, co jeszcze?
Że był taki jak oni.
Tak, no mówię jak oni i jeszcze zobaczcie, daje takie świadectwo ich motywacji. On je rozumie, bo on z takich samych motywacji prześladował wcześniej Kościół. Mówi, no jesteście żarliwi, jakiego tam słowo? Gorliwi, gorliwi dla Boga. Nie mówi, że tam jesteście mądrzy dla Boga, <laughs> nie? Czy, czy że kochacie Boga. Tego nie używa, ale jesteście gorliwi, nie? To, to jest takie słowo, które bliskie jest fanatyzm, nie? Ale że jesteście fanatycznie zawzięci dla, dla Boga, ale mówi to w kontekście pozytywnym tutaj, nie? Ja byłem taki i wy teraz też rozumiem, że wszyscy jesteście no, z takiej gorliwości dla, dla Boga. Nie? Co jeszcze im tam kadzi? Czy, czy przynajmniej stara się no, Ura, znaczy zrozumieć, czy tam wykazać zrozumienie, ukłon w kierunku ich tych zwyczajów religijnych.
Tu jeszcze utożsamia się z prześladowcami swoimi, że on też prześladował
Tak.
za śmierć.
Sam, sam przypomina, że no tak samo chciał zabić tych uczniów Jezusa, jak oni teraz, nie? Mhm. Jeszcze gdzieś widzicie, jak stara się no wskazać im taki, no powiedzieć coś, co im się na pewno spodoba.
Mężowie bracia.
Mężowie bracia, nie? Że utożsamia się, nie, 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 nie stawia się poza nawias, chociaż jest już z nowego świata, to mimo wszystko się z nimi utożsamia. Co jeszcze?
Powołuje się na arcykapłana i Radę Starszych.
Tak, mówi, no przecież to sam Kaczyński i Jędraszewski mogą zaświadczyć, że na miesięcznicach smoleńskich tośmy byli najdłużej, nie? Zobaczcie, jak mówi o Ananiaszu. Tam bogobojny Żyd, który ma dobre świadectwo, tam w synagodze przestrzega wszystko, nie? I tak dalej, nie? Że, <clears throat> że jak gdyby taką postawę Paweł chwali, nie? Wiemy, że on no, wie, że ta postawa jest tymczasowa, jak opisuje to w liście do Galacjan, że to zakon był naszym przewodnikiem do Chrystusa, no ale mimo wszystko służył dobrym celom i, i, i on tutaj stawia no, za wzór, no, taki jak wy, no, bogobojny Żyd, nie? I tak dalej. Nie? Żydzi ogólnie też bardzo dużą wagę, trochę jak katolicy, bo to katolicyzm jest zbudowany na myśleniu żydowskim, przywiązywali wagę do znaków i cudów, nie? Że, że te znaki i cuda to były dla nich takie ważniejsze niż Słowo Boże. O tak można powiedzieć, nie? To zresztą apostoł Paweł to mówi, że Grecy szukają mądrości, nie? To, to, ten rozum jest dla nich naj... wyjaśnienie, logika, to, to wszystko ma być na tego, a Żydzi znaków szukają, nie? Zobaczcie, nie woli Bożej szukają, nie y, y, prawdy Bożej szukają, tylko znaków, że o, że Bóg y, tu żyje, działa, interesuje się nami, nie? Daje nam znak, nie? I teraz co ten znak znaczy, nie? To, to właśnie to tak oni podchodzili do Boga. Co tam Biblia, to przecież wiemy, że Księga Powtórzonego Prawa, no to, to jest, że odkopali księgę, nie? Że w ogóle nikt jej nie czytał, nie? Tylko to było w ogóle wydarzenie, święto, że odkopali no, księgę zakonu, nie? Czyli tutaj niby zakon, Żydzi, wszystko. Ktoś myśli, że oni tam studiują Biblię, Znają, nie? To guzik, to dla nich to nie miało wielkiego znaczenia. Tradycja miała znaczenie, plus znaki. Znaki dla nich były najważniejsze. Czy, czy gdzieś się coś objawiło, nie? To Jezus mówił, że chodzicie za mną nie dlatego, że chcecie słuchać tego, co ja wam mówię. Nie? Szósty rozdział Ewangelii Jana. Tylko znak chlebaście dostali i liczycie, że się powtórzy. Nie? I tylko tyle. To jest wasza cała motywacja, nie? Także znaki to dla nich, to się bardzo rajcowali. No i Paweł im obficie te znaki opowiada ze szczegółami, nie? Ten znak pod Damaszkiem i znak, to objawienie w, w świątyni, które dostał, bo po przyjeździe z Damaszku kiedyś no, chodził do świątyni jeszcze żydowskiej i tam wpadł w takie objawienie, w taki zachwyt, nie? Bóg mu objawił się wtedy i on im to szczegółowo opowiada i oni grzecznie słuchają, nie? Zobaczcie, że tu mu nie przerywają, nie? Te, te objawienia to jest dla nich no, coś takiego ekstra ważne i się tym rajcują, nie? Dopiero właśnie tak jakśmy stwierdzili, jak Jezus w tych objawieniach mówi, a teraz idź do pogan. Także widać, że jednak to, to myślenie nacjonalistyczno-religijne kompletnie im zasłaniało możliwość zrozumienia przesłania Boga. Nie? To tak dzisiaj jeszcze kult maryjny w Polsce działa. Fanatyzm religijny jest poważnym, no jakby to powiedzieć, oporem przed prawdą, nie? Że, że, że on blokuje ludzi, bo Ewangelia musi dotrzeć przez rozum. Nie? Bo to jest, że Bóg dał nam rozum, abyśmy rozpoznali prawdziwego Boga w odróżnieniu od fałszywych bogów. Pierwszy list Jana, piąty rozdział. Nie? Tym wiara rodzi się ze słuchania, a słucha, z, z, z tym, co się słucha, jest Słowo Boże. Nie? Czyli nie może przez uczucie, nie może przez y, jakąś, wiecie, perswazję, czy znak, czy coś przyjść wiara. Musi być y, rozpoznane rozumem Słowo Boże. Nie? I, I wtedy dopiero ten człowiek może się nawrócić. A jak on jest fanatykiem, on nie myśli. Nie? I, i tu możemy sobie zadać pytanie, dlaczego Jezus dał mu ten nakaz idź do pogan?
Właśnie on był tym fanatykiem takim. To świadectwo może mm, Poganów o kadrze, że właśnie to, właśnie to fanatyzm religii, czyli ta wiara starotestamentowa, to właśnie tą drogą i wtedy przyszedł Jezus i wszystkim to.
Mhm. Tylko że trzeba wiedzieć, że, że poganie już myślą innymi kryteriami. Nie? Poganie nie są, przynajmniej w, w znacznej części, fanatykami religijnymi, bo zwykle poganie żyją w, w, w kontekście różnych religii. To na przykład widać na statku, jak wiezie Jonasza, to tam pogańscy są ci kapitan, znaczy ta załoga jest, nie jest żydowska, ale oni go pytają, w jakiego Boga ty wierzysz? Nie? Zobaczcie, nie? Że mają, oni są jacyś gorliwi, bo oni tam się boją Boga i się modlą do swoich bogów, nie? Ale pytają tego Jonasza, ale ty to w jakiego Boga wierzysz, nie? Podobnie Ateny, no to jest taki przykład ówczesnego świata, że tam macie świątyniki dla każdego Boga, nie? To Efes jest, Efes jest no, tu od, jakby to powiedzieć, nienormalny, bo tam jest fanatyzm, rzeczywiście tam się udało podburzyć fanatyzm religijny, taki pogański, nie? Bo tam był kult tej Artemidy efeskiej, no to rzeczywiście on zdominował wszystkie inne te kulty i była no, kasta kapłanów najsilniejsza, było lobby ekonomiczne, bo wytwarzali ci te dewocjonalia, nie? No i tam udało się podburzyć tłum religijnie przeciwko, przeciwko apostołom, nie? Tak, że tak powiem, sami poganie się podburzyli, nie? Chociaż też nie z powodu uczuć religijnych, tylko no, słuchajcie, no, będzie interes pójdzie w poniewierkę, nie? Znaczy nie będziemy mieli z czego żyć, no to się trochę przestraszyli. Do tego jak się nałożyła ta religijna motywacja, no to dopiero ruszyli tam na ten swój parlament, nie? W innych przypadkach to Żydzi muszą podburzać tłum, nie? Sami poganie się nie, nie, nie rzucają w ten sposób, bo tych bogów mają zwykle wielu, nie? Także jeszcze bym gdzieś indziej szukał. Oczywiście to jego doświadczenie religijne i to, że Żydzi są w każdym prawie mieście, to na tym można budować, bo ci, to i Piotr opowiadał, że jest nie tylko już hebrajska wersja zakonu Starego Testamentu, ale jest już grecka wersja, nie? Czyli to tłumaczenie siedemdziesięciu, ta Septuaginta, ona już funkcjonuje także wśród elity pogańskiej, nie? Czyli te, te, te myśli ze Starego Testamentu można używać przy ewangelizacji, ale tylko w niektórych środowiskach, jak gdyby, nie? Jaki jeszcze byście widzieli powód, że, że Jezus mówi temu człowiekowi idź stąd do pogan?
To jest w Dziejach dziewięć, szesnaście.
Mhm.
Jeszcze w tym objawieniu do Ananiasza, że ja sam bowiem pokażę mu, ile musi cierpieć dla imienia mego.
Mhm. No ale to mógł cierpieć u Żydów. Tam zresztą oni pierwsi byli do zadawania cierpień, bardziej gorliwie niż poganie, jak widać, nie?
Może właśnie Bóg już wiedział, że, że to jest jakby skończone w tym znaczeniu, że oni no, odrzucili Mesjasza i, i że już tu niewiele zdziała.
Tak.
Że jeszcze się tam nawracają, ale to są jakieś resztki.
Tak, tak. No wielki nakaz misyjny. Zobaczcie, że nakazy misyjne Jezusa są zawsze na świat, nie na Żydów skierowane, nie? Oczywiście ma się zacząć od Żydów, nie? Tu w Jerozolimie, w Samarii i tak dalej, nie? Ale krańce ziemi, narody, krańce ziemi, narody, to się powtarza, nie? Że cel misyjny Jezusa jest światowy, narodowy, nie? A nie żydowski. Oni nie rozumieją. Ci apostołowie, ci pierwsi. Kompletnie nie dociera to do nich. Co, czego przykładem jest Piotr i Korneliusz, nie? To ta rozmowa, nie? Że on dopiero tam zajarzył jakoś w pewnym momencie, nie? I <clears throat> Paweł jest tym takim dodatkowym narzędziem do pogan. Nie? Tu widzimy, że on świetnie zna kulturę grecką, świetnie zna kulturę żydowską i ma jeszcze do tego obywatelstwo rzymskie, nie? Także no, po prostu spina te wszystkie światy i jest najlepiej wyposażony ze wszystkich apostołów do tego, żeby pójść do tych narodów, nie? Czyli z jednej strony jego przygotowanie, no ale dlaczego Bóg takiego wybrał? No bo potrzebował misjonarza wśród narodów, nie? Tu z Żydami sobie reszta apostołów sobie poradzi, nie? I tu nie ma dla niego specjalnie miejsca, nie? On widać, że on chciał, bo on też miał te bardzo silne, patriotyczne nastawienie, nie? I on chciał Żydom głosić. Mówi, no przecież tu się lepiej nadaje, bo przecież ja tu właśnie tym złym byłem, nie? Znaczy tam dobrym dla nich, a, a w oczach Jezusa złym i to, to, to przecież to świadectwo najmocniej tu będzie działać, nie? Się, że tak powiem, dyskutuje z, z Jezusem, nie? Mówię, nie, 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 idź, nie gadaj. Nie? Także <clears throat> zobaczcie, nasza logika, bo tu logika Pawła była, że no tu ja się nawróciłem, tu wszyscy wiedzą, co robiłem, tu moje świadectwo jest kluczowe, prowadziłaby do ewangelizacji w Jerozolimie właśnie. A, a logika Jezusa jest inna, nie? I Ta Pawła jest prawdziwa, bo tutaj no, część on tego świadectwa złożył, część owocu przyniósł Jezusowi. Ale Jezus chce to jeszcze lepiej wykorzystać, te jego talenty i jego zdolności, niż on sam se kombinuje, że on dla mnie, dla twojego królestwa to najlepiej, jak ja bym był tu i tu. Nie? A Jezus mówi nie. Lepiej to jest jeszcze tak. Nie? I, i on rzeczywiście się nazywa tym apostołem narodów, bo wreszcie ktoś poszedł do narodów. Nie?
Zresztą w liście tam do Rzymian to jest właśnie, że tam że on jakby, że Bóg mówił, że przez zazdrość nawet właśnie Żydów właśnie wzbudzi do
Ta. Ta, że on tych Żydów w diasporze, nie? Że on dociera, <clears throat> jeśli dociera do Żydów, to głównie do tych w diasporze, więc oczywiście zawsze idzie pierwszy do synagogi, im tam tłumaczy, część wierzy i tak dalej, ale ta kluczowa misja, zobaczcie, i kluczowe, kluczowy dorobek taki apostoła Pawła, ten mówię o listach, to on dotyczy pogan. Do Żydów, no to, to powiedzmy, że i tu jest dyskutowalne autorstwo list do Hebrajczyków, nie? Że, że, że to jest jedyna księga, którą można przypisać apostołowi Pawłowi i ona jest do Żydów skierowana, a resztę, cały, cały jego dorobek to są wszystko pogańskie kościoły. Nie? I, i to zostało jako świadectwo jego aktywności takiej właśnie misyjnej i przekazywania te, tej jego roli apostolskiej, czyli przekazywania Bożego objawienia, to są listy do pogan. No, <clears throat> można jakieś zastosowania różne ciekawe robić, no to, to z tym, że to Bóg wie lepiej, do czego pasujemy, nie? To jest takie ciekawe, żeby się nie upierać tak przy swoim rozeznaniu, nie? Mamy rozeznanie i trzeba się nim kierować, dopóki Bóg tego w jakiś sposób, zobaczcie, że tu Bóg objawieniem dopiero to przesunął, nie? Podobnie zresztą jak tam było, jak widzieliśmy w Azji, jak próbował iść w różne strony, nie? No to, to rozumem wybierał ta, ten kierunek, a Bóg mówi nie, ten. Nie? Dopiero jak gdyby takie silne, silna ingerencja Boga spowodowała, że on zmienił kierunek, a normalnie no to chciał iść na podstawie swojego rozeznania. I podobnie tu opisuje sytuację, gdzie on chciał głosić Ewangelię w Jerozolimie wedle swojego rozeznania, a Bóg mówi nie, twoje, twoje to przygotowanie jeszcze lepiej wykorzystam, jeszcze lepiej, szerzej, nie? Czyli trzeba kombinować po swojemu, jak lepiej służy, najlepiej służyć Bogu, ale trzeba być otwartym, że, że Bóg może gdzieś nas, że tak powiem, ruchem konika szachowego, czyli przeskoczyć gdzieś w inny teren, za linię wroga, gdzieś w inne otoczenie i, i to jest jego, że tak powiem, on jest mądrzejszy, nie? Warto wtedy nie wierzgać, nie, nie dyskutować, tylko właśnie Jeśli Bóg te drzwi otwiera, no to, to tam wchodzić. Nie po swojemu.